Witam serdecznie jeszcze raz w naszej kaplicy. Cieszę się, że mogę być jeszcze wśród Was, modlę się z Wami. Dziękuję za modlitwę podczas mojej choroby, ale dzisiaj spotkamy się ze Słowem Bożym, które bezpośrednio przygotowuje nas do świąt. I później dowiemy się dlaczego. Duch Święty jest nam potrzebny i dlatego trzeba prosić Go. Prosimy śpiewając.
Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan, który otworzył drogę przez morze i ścieżkę przez potężne wody, który wyprowadził wozy i konie, także i potężne wojsko. Upadli, już nie powstaną. Zgaśli jak, kno, zgaśli, jak knotek zostali zdmuchnięci. Nie wspominajcie wydarzeń minionych, nie, nie roztrząsajcie w myśli dawnych rzeczy. Oto ja dokonuję rzeczy nowej. Pojawia się właśnie. Czyż jej nie poznajecie? Otworzę też drogę na pustyni, ścieżyny na pustkowiu. Sławić mnie będą zwierzęta polne, szakale i strusie, gdyż na pustyni dostarczę wody i rzek na pustkowiu, aby napoić mój lud wybrany. Lud ten, który sobie utworzyłem, opowiadać będzie moją chwałę.
Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Pan Bóg uczynił Wielkie rzeczy dla nas. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas.
Z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim, nie mając mojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość otrzymaną dzięki wierze w Chrystusa. Sprawiedliwość pochodzącą od Boga, opartą na wierze, przez poznanie Go, zarówno mocy Jego zmartwychwstania, jak i udziału w Jego cierpieniach, w nadziei, że upodobniając się do Jego śmierci, dojdę jakoś do pełnego powstania z martwych. Nie mówię, że już to osiągnąłem i już się stałem doskonały, lecz pędzę, abym też to zdobył, bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa. Bracia, ja nie sądzę o sobie samym, że już zdobyłem, ale to jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną. Pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w górę w Chrystusie Jezusie.
Z Ewangelii według świętego Jana.
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud scho- <clears throat> schodził się do niego, a on usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamieniować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósł, podniósłszy, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz.
Księga Izajasza ma ponad sześćdziesiąt rozdziałów, ale nie wszystko było pisane przez jednego autora. Do rozdziału trzydziestego dziewiątego Izajasz, od tego rozdziału czterdziestego do pięćdziesiątego piątego Deutero Izajasz, Deutero Izajasz, czyli po grecku, nie? Drugi Izajasz, czyli nauczy, um, uczeń Izajasza. I akurat czytanie um, tej naszej niedzieli piątej jest z tego, z tej grupy rozdziałów. Rozdział czterdziesty trzeci. Wszystkie te rozdziały są nazwane rozdziałami pocieszenia. Pocieszenia. Słowa tej niedzieli same prawie nie potrzebują komentarza. Tak jasne, takie naprawdę trafią od razu same te słowa do naszego serca.
Ale też chcę powiedzieć, że to pocieszenie owocuje w naszym sercu, pocieszenie Boga owocuje w naszym sercu, jeżeli my zdecydujemy się iść do przodu. Albo do przodu, albo do tyłu. Jeżeli patrzymy do tyłu, tak jak lud wybrany, naród wybrany, ma być tylko, aby podziękować Bogu. Tak jak Izajasz, Deutero Izajasz pisze. Nie wspominajcie wydarzeń minionych. A wcześniej to mówi, ty pamiętasz, że przeze mnie, Jahwe mówi, ty trafiłeś do ziemi obiecanej. Bóg wyprowadził naród wybrany z ziemi egipskiej do ziemi obiecanej. Bóg wybra- wyprowadził akurat ludzi słabej wiary, tak jak nasze czasami. I nie wolno patrzeć cały czas do tyłu. Słyszymy wyraźnie nie dla wspominania wyznawanych, przebaczonych już grzechów. A ten, który miał moc wyprowadzić naród wybrany z ziemi egipskiej do ziemi obiecanej, jest ten sam, który chce wyprowadzić mnie, ciebie do prawdziwej wolności. Jest ten sam Bóg. A jeżeli my patrzymy do tyłu w naszym życiu, ja pierwsza mam powiedzieć, Matko Święta, zmiłuj się nade mną, Panie Boże. Ale Izajasz tu, powiedziałem, że Księga Pocieszenia, czyli grupa ksiąg Pocieszenia. On nam powie, Bóg nam powie, ja dokonuję rzeczy nowej. Pojawia się właśnie teraz i tu. Ale ja uwierzę, teraz i tu są rzeczy nowe w moim życiu.
Nie chcę... Tak. Święty Paweł. List do Efezjan pisany, kiedy był w więzieniu. Tak, w więzieniu tam Carcere Mamertino, tam gdzie jest forum w Rzymie. Tam pisał ten list. Jest jeden list między tymi trzema listami chrystologicznymi. Ale Paweł nam powie, że pędzę. To słowo w języku greckim jeszcze ma więcej dynamiczny sens, czyli ścigam, ścigam. Czyli do przodu, bracia kochane, do przodu my też. Do przodu, bo po rekolekcjach przynajmniej zbliżają się wielkie święta, tak zwane kerygma, czyli męka, śmierci i zmartwychwstanie Pana Jezusa. To jest wrotą, przez którą my będziemy zbawieni. Ewangelia Jana. Taki Jan pisał Ewangelię na końcu pierwszego wieku. To ostatnia Ewangelia, pisana akurat przez świętego Jana, ewangelistę. Jakie wielkie serce Jezus ma. Nie patrzę na moje grzechy i prosi mnie nie patrzeć cały czas na moje grzechy, bo czasami ja umiem, lubię tam lizać moje rany. To jest wielki błąd. Kiedy tak robię, znaczy, że nie liczę na miłosierdzie. Nie liczę, że On umie odnawiać moje serce, moje życie. I te słowa Jezusa na końcu dla tej biednej kobiety. Idź i odtąd już nie grzesz, akurat przyjmujemy do naszego serca. Idź, Laura.
Przód. Jeżeli patrzysz do tyłu, tylko podziękować, że jesteś, jeżeli jesteś taki, jaki jesteś teraz, takim, jakim jesteś, jesteś dzięki twoim błędom też i grzechom, bo Jezus przebacza. Przebaczył i będzie przebaczać. I dlatego my też, to jest najlepszy sposób przygotować się do Wielkich Świąt, powiedziałam. Bo ja też, my też chcemy iść i odtąd już nie grzeszyć. Głowa do góry. Jesteśmy zbawieni. Wczoraj rano, kiedy odmawiałam jutrznia, trafiło do mojego serca takie słowa. To była antifona trzeciego psalmu. W słowie, to słowie, to słowo. Słowie jest Twoje zbawienie. I dlatego teraz to moje niby refleksja, to nasza medytacja osobista, aby w, wchodzić w tych słowach, aby te słowa były wyryte w moim sercu. Amen.
Teraz my mówmy do Pana Boga. Otwórzmy przed Nim nasze serca i mówmy o tym, co w naszych sercach przeżywamy, o tym, co rodzi się, słysząc to słowo. To jest moment, aby uwielbiać Pana Boga, dziękować Mu, prosić i przepraszać. Kontemplacjo. A teraz stańmy przed Panem Bogiem jak kobieta z dzisiejszej Ewangelii. Usłyszmy w sercu słowa: I ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Collatio. Zapraszam teraz, aby podzielić się słowem, które usłyszeliśmy od Pana Boga.
Dziękuję mi bardzo. Do następnego tygodnia tu w naszej kaplicy sióstr Urszulanek w Legionowie. Bóg zapłać za waszą obecność i za waszą modlitwę.